Witam na kanale Czekoladowy Mus. Jak widzicie, zmieniony jest awatar na moim, czy jak to, jakiś obrazek, czy jak to mówią, na moim kanale. Jest na nim Laguna Blue i Czekoladowy Mus. <clears throat> Będą wszelkie zmiany na moim kanale. To jest taki zwiastun. Będzie też lepsza jakość. Będę nagrywała aparatem. Będę nagrywała o Monster High, różnych Monster High oraz o Pet Shopach. Teraz chyba zacznę o Pet Shopach. Tu mam jamniczka, jak widzicie, a tutaj Frankenstein. Będę nagrywać właśnie o tych rzeczach, znaczy o tych zabawkach. Już dawno nie nagrywałam, może teraz zacznę nagrywać. No, na koniec bym chciała wam powiedzieć, że byście komentowali, lajkowali moje filmy oraz subskrybowali mnie. Oczywiście niektóre kanały są troszkę dziwne. Znaczy, nie są takie fajne. Dajesz im subskrypcję, tak o, a ja, jak dacie subskrypcję, od razu was zasubskrybuję. Nie jestem taka głupia, że nie daję. No więc to tyle w tym filmiku. Do zobaczenia. Pozdrawiam. Pa, pa!